Trudno mi w tym momencie też tutaj oficjalnie jeszcze potwierdzić te informacje, w związku z tym, że my jako Starostwo Powiatowe nie otrzymaliśmy do tej pory żadnej informacji z Urzędu Wojewódzkiego, żadnego maila, żadnej takiej informacji o potwierdzeniu przekształcenia tej karetki typu S w karetkę typu P. Jedynie mogę potwierdzić, tutaj dostałem informację od pana prezesa Ostrzeszowskiego Centrum Zdrowia w dniu wczorajszym, że taka, to przekształcenie faktycznie no, się, się odbędzie z dniem właśnie pierwszego października. Natomiast, tak jak powtarzam, my jako urząd, jako Starostwo Powiatowe oficjalnie żadnej informacji od Urzędu Wojewódzkiego do tej pory jeszcze nie uzyskaliśmy.
Z dniem pierwszego października bieżącego roku została podpisana zmiana w planie rozmieszczenia zespołów ratownictwa medycznego w województwie wielkopolskim przez Ministerstwo Zdrowia. Była to zmiana z inicjatywy wojewody wielkopolskiej Agaty Sobczyk, mająca na celu zmianę jedenastu zespołek karetek typu S, czyli specjalistycznych z lekarzem na pokładzie, na typ P, czyli typ podstawowy z ratownikiem medycznym. Ta decyzja wynikała przede wszystkim z danych, które posiadaliśmy jako Urząd Wojewódzki. Jasno z nich wynikało, że w tych samorządach, o których mówimy, choć w teorii powinien być lekarz, to w rzeczywistości z racji braków kadrowych tego lekarza na pokładzie po prostu nie było. Warto dodać na przykładzie powiatu ostrzeszowskiego, że w okresie od stycznia do sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku karetka typu S na terenie Ostrzeszowa wyjeżdżała bez lekarza aż siedemdziesiąt jeden procent spośród wszystkich zgłoszeń. Niezależnie jednak od tego, samorząd płacił cały czas za karetkę typu S, która w rzeczywistości w pełni swojej, swojej funkcji nie spełniała. Dlatego też wojewoda postanowiła, aby samorządy nie wyrzucały więcej pieniędzy w błoto, ponieważ dzięki tym zaoszczędzonym kwotom, które udało się wygospodarować przy okazji tej zmiany, całe województwo wielkopolskie uzyska pięć nowych karetek, cztery w Poznaniu i jedna w Pile, plus jeszcze jedna dodatkowa szósta, która będzie funkcjonowała także w Poznaniu, ale wyłącznie w okresie letnim. Władze powiatu ostrzeszowskiego odbyły spotkanie w Urzędzie Wojewódzkim w tej sprawie, jednak zostały im przedstawione konkretne liczby i dane, które wyraźnie pokazują zasadność tej decyzji. Planowane przekwalifikowanie jedenastu specjalistycznych zespołów ratownictwa medycznego to Poznań, Chodzież, Gniezno, Jarocin, Koło, Krotoszyn, Ostrzeszów, Pleszew, Śrem, Wągrowiec i Września.